Mordeczki, dzisiaj wam pokażę dobry start. Y, I to będzie ogólnie mega dobry start. Będziecie mieli na start, sorry, że mówię ciągle start, ale będziecie mieli y, od razu dwie mityczne skrzynki.
Mityczny.
Od tutaj lądujemy sobie. O, tutaj rozwalamy, otwieramy, tu jest pierwsza. Uuu, ale dobre. Dobry lód. Jak już mamy tą... Tak, jak już mamy ten karabin, to sobie tu jeszcze polutujemy. Podleczymy się. I idziemy tutaj obok, mamy bossa. Idziemy tutaj do sejfu. Otwieramy. Można się też zabudować, aby było lepiej. Wchodzimy do sejfu. Dobra. W sumie się podleczę tym szampanem. O, mamy. O, akurat mamy przy... Przy nas mamy katanki.
Ej, gramy w Brawla. Ja mam...
Sorki, po prostu mój kumpel y, chciał z nami zagrać w Brawla. Czyli w Brawl Stars. Weźcie, graj, graj, graj. Dobra. Z, zbieramy sobie zrzut. Bierzemy. U. Zjem sobie pizzunię. Bierzemy sobie aptę. I katankami sobie lecimy na bossa.
Dobrze. A tu? O nie! Musimy szybko lecieć, bo ktoś nawala mi już bossa. Któż to taki? Czy to Freddy Fazbear? Mój kolega myślał, że to Freddy Fazbear nawala bossa. Jednak nikt nie nawalał bossa. Musimy uciekać szybko. Bo ktoś na nas nawala. No nie no.